Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie pierwszą damę Polski w tak olśniewającym wydaniu, że nawet w towarzystwie Melanii Trump potrafiła skraść całe show? W Nowym Jorku wydarzyła się scena, która na długo zapisze się w pamięci obserwatorów. Po przemówieniu Karola Nawrockiego w siedzibie ONZ, polska para prezydencka pojawiła się na przyjęciu u Trumpów. I właśnie tam Marta Nawrocka pokazała światu oblicze, którego nikt się nie spodziewał, odważne, nowoczesne i pełne błysku. Cała podróż pary prezydenckiej do Stanów Zjednoczonych wzbudzała emocje. Karol Nawrocki wystąpił podczas 80. posiedzenia Zgromadzenia Ogólnego ONZ, zabierając głos w sprawach kluczowych dla przyszłości świata. Rozpoczął przemówienie po angielsku, ale szybko przeszedł na język polski, podkreślając solidarność Polaków wobec Ukraińców po rosyjskiej inwazji. Dziś w Polsce mieszka milion ukraińskich uchodźców. Rosyjska inwazja to nie tylko najpoważniejszy konflikt, ale także punkt zwrotny. Świat wszedł w nową, niebezpieczną erę rywalizacji mocarstw, powiedział z mównicy prezydent. To były słowa ważne i mocne. Ale prawdziwy błysk miał dopiero nadejść. Tego samego wieczoru para prezydencka udała się na recepcję organizowaną przez Donalda i Melanię Trump. Wydarzenie miało prestiżowy charakter i odbyło się w luksusowym Latin New York Palace Hotel, w samym sercu Manhattanu. Karol Nawrocki wybrał ciemnogranatowy garnitur z dopasowanym krojem, który podkreślał formalność chwili. Ale to nie on przyciągnął spojrzenia kamer i obiektywów. Wszystkie oczy skierowane były na Martę Nawrocką. Pierwsza dama pojawiła się w nowym, zaskakującym wydaniu. Jej stylizacja odbiegała od typowej klasyki, którą zwykle wybierają małżonki głów państw. Marta postawiła na odważny, srebrno-szary komplet, oversize'ową marynarkę o satynowym połysku i szerokie, skrócone spodnie o prostym kroju. Nowoczesna forma, nietypowy materiał i blask, który odbijał światła hotelowych sal, sprawiły, że polska pierwsza dama wyglądała jak gwiazda światowych wybiegów. Do tego dobrała srebrzyste szpilki o lekkim połysku, które idealnie współgrały z całością i dodawały lekkości całej stylizacji. Makijaż był mocny, wyrazisty, a czerwone usta stanowiły kontrastowy akcent, który przełamał stonowaną bazę. Efekt? Elegancja z domieszką odwagi, nowoczesności i kobiecej siły. Spotkanie z Melanią Trump było dla Marty Nawrockiej momentem szczególnym, To pierwsza okazja do osobistej rozmowy z byłą pierwszą damą USA. Podczas wcześniejszej wizyty w Waszyngtonie zabrakło tej możliwości, tym razem jednak doszło do spotkania, które, jak donoszą uczestnicy, odbyło się w przyjaznej, wręcz serdecznej atmosferze. Tematem przewodnim wydarzenia była inicjatywa Fostering the Future Together, skupiająca się na wspieraniu dzieci z pieczy zastępczej w zdobywaniu nowych możliwości edukacyjnych. Ale choć rozmowy dotyczyły spraw wielkiej wagi, media skupiły się na tym, jak prezentowała się pierwsza dama Polski. Zdjęcia Marty Nawrockiej obiegły internet i błyskawicznie stały się tematem numer 1. Internauci zasypali sieć komentarzami. Klasa światowa, wygląda lepiej niż Melania, pierwsza dama na miarę nowoczesnej Polski. Dlaczego to tak istotne? Bo w polityce wizerunek to nie tylko dodatek, to narzędzie budowania siły i prestiżu państwa. Każdy detal, od wyboru stroju po gesty i uśmiech, może zmieniać sposób, w jaki Polska jest postrzegana na arenie międzynarodowej. A Marta Nawrocka udowodniła, że potrafi odnaleźć się w światowej elicie, błyszcząc nie tylko dzięki pozycji, ale i autentycznej pewności siebie. To wydarzenie pokazuje też szerszy trend. Pierwsze damy coraz częściej odchodzą od wizerunku cichego dodatku do polityków. Stają się samodzielnymi postaciami, które mają coś do powiedzenia i które potrafią swoją obecnością i stylem kreować emocje. Marta Nawrocka, wybierając nieoczywistą stylizację, pokazała, że nie zamierza iść utartym szlakiem. I właśnie dlatego zdjęcia z Nowego Jorku nie są tylko modową ciekawostką. To sygnał, że Polska potrafi być nowoczesna, odważna i elegancka jednocześnie. Że wizerunek polskiej pierwszej damy może konkurować z największymi ikonami politycznej sceny. Pytanie tylko brzmi, czy to początek nowego stylu Marty Nawrockiej? Czy jeszcze nieraz zaskoczy nas swoim odważnym podejściem, które przełamuje stereotypy? Jedno jest pewne, w Nowym Jorku błyszczała nie tylko polityka, ale i moda. A Marta Nawrocka udowodniła, że potrafi być ambasadorką Polski nie tylko w rozmowach, ale także w stylu, który zostaje w pamięci na długo. I właśnie to pozostawia trwały ślad. Dla jednych była symbolem odwagi i nowoczesności, dla innych sygnałem, że Polska może konkurować nie tylko w polityce, ale i w świecie mody i wizerunku. To pokazuje, że pierwsza dama to nie tylko osoba stojąca obok prezydenta, to twarz narodu, która może inspirować, wyznaczać trendy i przełamywać bariery. Marta Nawrocka w Nowym Jorku nie tylko błyszczała, ona stworzyła narrację, która na długo zdominuje dyskusję w mediach i wśród opinii publicznej.
Marta Nawrocka w Nowym Jorku nie tylko błyszczała, ona stworzyła narrację, która na długo zdominuje dyskusję w mediach i wśród opinii publicznej. A jej obecność, styl i pewność siebie stały się nie tylko komentarzem do jednego wydarzenia, ale symbolem nowego etapu, w którym polska pierwsza dama wchodzi do Światowej Ligi Kobiet Wpływu, równych pierwszym damom z największych mocarstw.